Sponsorem relacji z KRAUSE trzydziestego ósmego Rajdu Elmot jest firma Domterm. Podczas KRAUSE trzydziestego ósmego Rajdu Elmot zainaugurowano kolejny sezon Citroen Racing Trophy Polska dla kierowców startujących Citroenami C dwa R dwa. Rywalizacja zapowiadała się niezwykle ciekawie, ponieważ na starcie w Świdnicy stanęło aż jedenaście załóg walczących w tym pucharze, a wśród nich Michał i Grzegorz Bębenkowie, którzy odstawili N-grupowego Lancera i postanowili wsiąść do C dwa. Ubiegłoroczny zwycięzca Tomasz Porębski, tym razem pilotowany przez Sławomira Grabarkiewicza, zapowiadał obronę tytułu.
Plan na ten sezon mamy, że po prostu no, powtórzyć wynik z zeszłego roku, czyli, czyli zdobyć mistrzostwo.
Duży apetyt na zwycięstwo miała także załoga Janek Chmielewski i Robert Hundla oraz drudzy w zeszłym sezonie bracia Dobrowolscy. Drugim z markowych pucharów podczas rajdu Elmot był debiutujący ClioCup Polska stworzony przez stajnię rajdową dwa B Rally. Również te rozgrywki cieszyły się dużą popularnością. Do udziału w nich przystąpiło osiem załóg na czele z Jarkiem i Marcinem Szejami, zwycięzcami ubiegłorocznego rajdowego Pucharu Polski. Obok nich o zwycięstwo w pucharze zamierzali powalczyć między innymi Michał Streer i Krzysztof Bubik. Liderami Pucharu Citroena po pierwszym dniu został Michał Bebenek, który wygrał odcinek specjalny numer trzy i sześć, a na pozostałych czterech meldował się w pierwszej trójce. Kierowca z Bochni prowadził także w grupie R z przewagą pięć i sześć dziesiątych sekundy nad załogą Robert Kujawski i Rafał Rzemień, zwycięzcami O S U numer cztery. Drugie miejsce w Pucharze Citroena i trzecie w grupie R zajmował najlepszy na drugiej próbie Janek Chmielewski, tracąc siedemnaście i trzy dziesiąte sekundy do Bębenka. Po jednym O S-owym zwycięstwie zanotowali Łukasz Markowski z Maciejem Machelą i Tomasz Gryc z Krzysztofem Zubikiem. Kłopoty z samochodem mieli bracia Dobrowolscy, a także Radek Typa z Danielem Siatkowskim, którzy zmuszeni byli do skorzystania z Super Rally.
No nie wiem, co się dzieje, po prostu samochód po trzech czterech kilometrach O S U yy, kręci tylko sześć tysięcy i muszę zmieniać biegi, a no i no, do ośmiu i pół.
W Pucharze ClioCup rywalizację pierwszego dnia KRAUSE trzydziestego ósmego Rajdu Elmot wygrali bracia Szejowie. Byli najszybsi na ostatniej szóstej próbie, a na pozostałych notowali czasy w czołowej czwórce. O wielkim pechu może mówić Jacek Płonka, pilotowany przez Pawła Pochronia. Załoga ta była najszybsza na trzech z sześciu O S-ów i prowadziła w pucharze, jednak kłopoty z alternatorem spowodowały spóźnienie na końcowy P K C przed zjazdem do serwisu i półtora minutową karę, co spowodowało spadek na czwarte miejsce.
Na ostatnim odcinku w połowie y, odkręcił się alternator, pasek spadł, nie było ani ładowania, ani wspomagania, ani pompa wody nie działała, także dogrzaliśmy bardzo mocno silnik. Cudem dojechaliśmy do mety jeszcze z takim czasem.
Drugie miejsce zajęła załoga Krzysztof Bubik-Marcin Przybylski. Zwycięzcy O S U numer cztery stracili do Szejów trzydzieści i sześć dziesiątych sekundy.
Na trzecim miejscu dwie i trzy dziesiąte sekundy za Bubikiem finiszowali Michał Streer z Igorem Staszem, najlepsi na pierwszej próbie.
I, no i rozkręcamy się, jedziemy coraz szybciej, bo w sumie miałem bardzo dużą przerwę, jeśli chodzi o rajdy asfaltowe. Ponad dwa lata nie startowałem na asfaltach, także no, musimy się trochę rozkręcić.
Drugiego dnia rajdu w dalszym ciągu dobre tempo utrzymywał Michał Bebenek, zwyciężając na czterech z ośmiu rozegranych odcinków. Zaowocowało to zwycięstwem w Citroen Racing Trophy i wygraniem grupy R z przewagą trzydziestu sześciu i czterech dziesiątych sekundy nad Robertem Kujawskim. Bocheńska załoga zdobyła także punkty za dziewiąte miejsce w klasyfikacji generalnej rajdu. Drugie miejsce w rywalizacji Citroenów utrzymał Janek Chmielewski. W niedzielę przypomniał o sobie także Ariel Piotrowski, pilotowany przez Ireneusza Pleskota. Wygrał on drugi przejazd Zagórza i długo utrzymywał trzecie miejsce w C dwa. Jednak ostatecznie awaria na dojazdówce do czternastego S U zmusiła go do skorzystania z Super Rally. Tym samym Łukasz Markowski obronił swoją trzecią pozycję, jednak czwarty Tomasz Gryc stracił do niego tylko cztery i trzy dziesiąte sekundy. Taką samą stratę do Gryca miał piąty na mecie Porębski. Obaj kierowcy drugiego dnia spisywali się dużo lepiej niż w sobotę. Bracia Dobrowolscy niestety nie mogli się uporać z awarią samochodu i zajęli dopiero szóste miejsce. Czwarty po pierwszym dniu Szymon Kornicki nie ukończył odcinka specjalnego numer piętnaście. W Pucharze ClioCup drugiego dnia w walce o zwycięstwo liczyło się trzech kierowców. Jarek Szeja, Jacek Płonka i Krzysztof Bubik cieli się na sekundy. Ostatecznie na pierwszym miejscu do mety drugiego dnia dotarli bracia Szejowie, którzy wygrali pięć odcinków i pokonali załogę Płonka Pochroń o jedną i osiem dziesiątych sekundy. Na trzecim miejscu finiszowali Krzysztof Bubik z Marcinem Przybylskim.
Występ chyba bardzo udany, bardzo wyrównana walka. Dzisiaj naprawdę nasza czołówka w pucharze, czyli trzech zawodników, na poszczególnych O S-ach praktycznie cały czas byliśmy w dwóch, trzech sekundach. Także powiem szczerze, że no nie spodziewałem się, że będzie aż tak wyrównane i no decydowały szczegóły o wygranej. Zajęliśmy ogólnie drugie miejsce, tylko drugie miejsce albo aż drugie miejsce. Debiut w Mistrzostwach Polski, nowy pilot. Myślę, że jest dobrze. Optymistycznie patrzymy w przyszłość i są jeszcze w nas duże rezerwy i na pewno jeszcze w tym sezonie pokażemy pazur.
Ja nigdy nie ścigałem się na setne sekundy i na sekundy. No ja przegrałem ten dzień trzy setne sekundy. No to naprawdę nie wiem, czy mi się to jeszcze powtórzy.
Nie spodziewałem się, że, że naprawdę
Tym autem można tak szybko jechać, bo robiliśmy dobre, nawet nie spodziewałem się, że tak wysokie czasy w klasyfikacji generalnej. Fajnie, że jest naprawdę zacięta rywalizacja w Clio, że pierwszych trzech łapie się naprawdę teraz chyba w dwóch czy trzech sekundach jesteśmy na mecie i, i naprawdę bardzo ciekawy wynik.
Oglądając zmagania zawodników na klasycznych trasach rajdu Elmot, śmiało można powiedzieć, że licznie obsadzone markowe puchary uatrakcyjniły walkę na O S-ach. Uczestnicy Citroen Racing Trophy Polska spotkają się na kolejnej eliminacji już podczas rajdu Lotos Baltic Cup, drugiej eliminacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, natomiast zawodnicy ClioCup mają dłuższą przerwę, aż do lipcowego rajdu Bohemia. Partnerami MotoRecords są Oklejanie kropka net, odcinek specjalny kropka p l.